Cześć, witam Was wszystkich na kanale Komentuję po swojemu. W tym filmiku update walut. Zobaczymy sobie, co słychać na wykresach. Oczywiście na wstępie zaznaczam, że nie jestem żadnym doradcą finansowym, inwestycyjnym ani nic z tych rzeczy, a wszystko, co mówię w filmikach, to jest tylko moje prywatne zdanie, którym w żaden sposób nie wolno się sugerować, gdyż grozi to utratą środków na koncie po prostu. Yy, ok, mamy przed sobą wykres euro-dolarowy, interwał dniowy. Yy, I tak, po przebiciu tutaj dwusetki średniej kroczącej, czyli tej zielonej linii, w tym miejscu mieliśmy bardzo fajną konsolidację ponad poziomem jeden zero cztery siedem, czyli to jest tych szczytów, które nas właśnie spychały wcześniej pod tą dwusetkę, tak jak tu widzimy, że cena nie mogła przebić dwusetki. Teraz przebiliśmy i, i, i była konsolidacja właśnie już nad tym, nad poziomem tych szczytów, z których, z której to konsolidacji właśnie się wybiliśmy, czyli z poziomu, czyli przebiliśmy poziom jeden zero sześć i poziom jeden zero sześć, chciałbym zwrócić uwagę, że jest to poziom górne, górnego zakresu tutaj tych ramion z tej formacji głowy z ramionami, po której było dosyć mocne przebicie. Także jest to taki sygnał dla mnie wzrostowy, a celem tych wzrostów potencjalnych na ten tydzień, może początek przyszłego tygodnia jest poziom szczytu, właściwie czubka tej głowy, czyli poziom jeden zero jeden zero osiem. Także <clears throat> takie są moje tutaj predykcje, moje analizy, jeżeli chodzi o tą parę walutową. Zobaczymy, jak to się, jak to się sprawdzi. Natomiast od tego poziomu chciałbym zobaczyć jakąś reakcję podażową, jakąś formę korekty. Fajnie by było zobaczyć tutaj taki trend boczny przez jakiś czas, który by nam, był, który byłby przesłanką do jakichś dalszych wzrostów, bardziej długoterminowych, z atakiem na wyższe poziomy. Mam na myśli tutaj jeden zero jedenaście, dwanaście, ogólnie zakres tej właśnie wcześniejszej, dłuższej konsolidacji w tym miejscu, czyli poziomie między jeden zero dwanaście a jeden zero czternaście, może nawet piętnaście. Natomiast to już to jest już prawdopodobnie kwestia przyszłego roku kalendarzowego. Ok, dalej mamy parę dolarową do złotówki. Ja oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, do zostawienia lajka, jeżeli się podoba. Raz w tygodniu sobie tutaj robimy takie analizy waluty, surowce, krypto, jakiś czasem komentarz do, do różnych wskaźników z rynków finansowych, także zapraszam serdecznie. Natomiast dalej mamy parę dolar do złotówki i tutaj cały czas utrzymujemy się w tym klinie spadkowym. Tutaj potencjalnie idziemy na przebicie, natomiast jeszcze żadnego przebicia nie było. Chciałbym zobaczyć to przebicie i taki jest mój scenariusz spadkowy na tą, na tą parę walutową. Jeżeli przebijemy ten klin, dla mnie jasnym celem jest tutaj poziom cztery dwadzieścia cztery, czyli tutaj te czyli tutaj te reakcje, ale co ważniejsze, to jest ten szczyt, gdzie właśnie ten, ten poziom zatrzymał nam potencjalny dalszy ruch ruch w górę. Dla mnie jest ogólnie to dosyć ten poziom cztery dwadzieścia cztery bardzo, bardzo mocnym poziomem aktualnie wsparcia dla, dla ceny na tej parze. Natomiast jeżeli mielibyśmy potencjalnie wykonywać jakiś, oczekiwać jakiegoś ruchu w górę, no to w pierwszej kolejności przebicie właśnie tego klinu do góry, przetestowanie cztery pięćdziesiąt dwa, utworzenie wyższego, wyższego dołka, który byłby już taką bazą wyjściową na przebijanie tego poziomu właśnie cztery pięćdziesiąt jeden, cztery pięćdziesiąt dwa. Także taki jest mój scenariusz na, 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 na dolara do złotówki, bardziej spadkowo. Dalej mamy, <clears throat> dalej mamy euro do, do złotówki. I tutaj od pewnego momentu utrzymujemy się właśnie w zakresie cenowym między cztery sześćdziesiąt sześć a cztery siedemdziesiąt dwa z takim tutaj małym e, dziwactwem, ale z tego co pamiętam, chodzi mi o tego knota, który doszedł nam do ceny cztery siedemdziesiąt osiem, ale to z tego co pamiętam tutaj były jakieś, e, jakieś informacje makro, bodajże inflacja, ale to musiałbym sobie sprawdzić, nie będę teraz tego robił. E, I można ten ruch, ruch boczny taki traktować jako taką swoistą, swoistą korektę tego ruchu w postaci właśnie takiego ruchu bocznego z potencjałem na wyjście dalsze i dalszy ruch, dalszy ruch w dół. Z celem dla mnie w pierwszej kolejności, w pierwszej kolejności z poziomem cenowym tego tutaj dołka, czyli to jest cztery pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt siedem. Natomiast w dalszej kolejności z celem nawet na, na wysokości tutaj tych właśnie dwóch dołków, to jest pomiędzy cztery czterdzieści dziewięć a cztery pięćdziesiąt, cztery pięćdziesiąt jeden. Także, także tak to wygląda, jeżeli chodzi o euro do złotówki. Potencjalne wzrosty dopiero po wybiciu właśnie z tego tutaj zakres, zakres, zakresu cenowego, co byłoby równoznaczne z przebiciem aktualnie dwusetki do góry i prawdopodobnie pięćdziesiątki, która nam tutaj zmierza na, na przebicie i, i, i death cross w najbliższych dniach, jeżeli tutaj cena nam zaraz nie, nie zrobi jakiegoś psikusa i nie pójdzie ostro do góry, to, to, to trzeba się spodziewać tutaj death crossa w przeciągu, no prawdopodobnie przyszłego tygodnia. Także tyle, jeżeli chodzi o tą parę. Dalej mamy franka szwajcarskiego do złotówki. I tutaj podobnie jesteśmy w jakiejś tam formacji, tak jak tutaj byliśmy w dolarze do P L N w klinie, tutaj mamy trójkąt równoramienny, też z potencjałem już aktualnie na przebicie w dół, natomiast do przebicia jeszcze nie doszło. Druga sprawa jest taka, że od dołu mamy jeszcze bardzo silne wsparcie w postaci właśnie dwusetki średniej kroczącej, czyli jest to takie wsparcie ruchome, na które ja bardzo mocno zwracam uwagę w swoich analizach. I tak, no i ruch w dół, scenariusz spadkowy, no to jest oczywiście przebicie tego, tego w dół.
Później jakiś, jakaś forma retestu, forma, forma korekty, czy to tego trójkąta, czy to już tej dwusetki, jeżeli, jeżeli w tym ruchu takim wybijającym spadniemy poniżej dwusetki, to utrzymanie się poniżej tej dwusetki będzie dla mnie takim już dosyć mocno, mocno spadkowym sygnałem. Natomiast cel potencjalnych właśnie spadków przy ruchu w dół to w pierwszej kolejności cztery sześćdziesiąt siedem, czyli tutaj właśnie te, te szczyty i tutaj poziom tego wybicia, po którym nastąpiły dosyć silne wzrosty, a w dalszej kolejności cztery sześćdziesiąt, cztery sześćdziesiąt, cztery sześćdziesiąt jeden, czyli poziom tutaj, gdzie po ostrych spadkach z tego tutaj wybicia do prawie do piątki, tu była piątka, tak, po którym cena nas dosyć mocno, po którym cena, po którym byliśmy tutaj, który nas trzymał i nie puszczał, nie puszczał dalej, dalej do góry. Także taki jest scenariusz spadkowy, jestem na niego bardziej nastawiony. Natomiast scenariusz wzrostowy, oczywiście wybicie tego trójkąta aktualnie do góry. Ale jeżeli chodzi o dalszy wzrost, ja bym poczekał do przebicia poziomu cztery osiemdziesiąt, ponieważ jest on tutaj bardzo, bardzo mocnym aktualnie oporem z racji tego, że widzimy, jak tutaj ten poziom działał pod kątem popytowym i, i, i jak cena bardzo fajnie na niego reagowała, także prawdopodobnie w drugą stronę będzie działał podobnie. Więc jeżeli chodzi o jakieś większe, większe wzrosty w, w dalszej perspektywie, jeżeli one się w ogóle odbędą, to dla mnie dopiero po przebiciu i utrzymaniu się nad tym poziomem cztery osiemdziesiąt, czyli mówiąc w skrócie, chciałbym zobaczyć, że poziom cztery osiemdziesiąt działa popytowo, a nie podażowo. Dalej mamy juana do dolara tym razem i tutaj bardzo fajnie utrzymujemy się w tym zakresie cenowym pomiędzy zero jeden cztery trzy a zero jeden cztery cztery i utrzymywanie się w tym poziomie przez dłuższy czas, im dłużej w tym, na tym poziomie jesteśmy, w tym zakresie, tym większe prawdopodobieństwo dla mnie dalszego przebicia w górę i dalszych wzrostów z potencjalnym celem tutaj na, na oporze zero jeden cztery siedem, który aktualnie pokrywa się z dwusetką średnią kroczącą. Także, także tutaj ja nie powiem jednoznacznie, czy jestem bardziej za wzrostami, za spadkami. Po prostu cena musi mi pokazać. Przebicie, utrzymywanie się na tym poziomie, w tym zakresie cenowym to jest bardziej, im dłużej, tym bardziej na wzrosty. Natomiast możemy tu jeszcze poszukać jakiegoś odbicia od właśnie górnej krawędzi tego zakresu, albo nawet gdzieś tutaj po prostu od, utworzyć jakiś nowy, nowy lokalny opór i poszukać jeszcze niższego dołka na poziomie na przykład zero jeden cztery dwa, czyli poziom tego właśnie ostatniego, mm, ostatniego szczytu, co też byłoby całkiem, całkiem zdrowe i, i sensowne. Natomiast jeżeli chodzi o scenariusz spadkowy, no to tutaj musiałbym zobaczyć niższy szczyt, ale który by się, ten niższy szczyt chciałbym, żeby się znajdował już pod tym poziomem cenowym zero jeden cztery trzy, czyli tutaj tym dolnym, dolną krawędzią tego zakresu właśnie cenowego. Jeżeli zobaczę niższy szczyt pod tym poziomem, będzie to dla mnie oznaczało bardziej, bardziej scenariusz spadkowy w przypadku tej pary. Ok, na koniec mamy koronę norweską do złotówki. I tutaj też za wiele nie da się wyczytać, znaczy za wiele, da się wyczytać to, że jesteśmy cały czas w trendzie spadkowym, cały czas mamy niższe tutaj szczyty, niższe dołki, one są już, cały czas reagujemy na ten poziom wsparcia dosyć istotny zero cztery cztery cztery, fajnie się od niego odbijamy do góry, natomiast widzimy, że to jest ciągle, że tutaj ten dołek, który zrobiliśmy właśnie w ostatnich dniach, jest niższy od tego i tutaj, tutaj nam znowu zareagowała ta linia trendu wyrysowana. Także dopóki nie wybijemy tej linii trendu do góry, nie ma tutaj co gadać o wzrostach. Przebicie linii, do linii tej żółtej do góry łącznie z poziomem najlepiej zero cztery pięć cztery daje potencjał na wzrosty i wyższy szczyt od tego oraz wyższy dołek od tego, gdzieś tutaj w tej perspektywie czasowej. Natomiast jeżeli chodzi o spadki, to dopóki nie przebijemy tego silnego wsparcia na poziomie właśnie zero cztery cztery cztery, nie ma co gadać o spadkach, ponieważ jest tutaj bardzo silne wsparcie, jak widzimy. I to wsparcie, tak jak we wcześniejszym, we wcześniejszej parze walutowej, musi dla mnie zadziałać jako nie strefa popytowa, tak jak właśnie tu, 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 tylko jako strefa podażowa, jak na przykład tutaj właśnie, czy tutaj, czy tutaj i tutaj. Także dopóki nie, nie pójdziemy w jedną bądź drugą stronę i nie stworzymy w przypadku wzrostów wyższych dołków, wyższych szczytów, a tutaj nie, ten poziom zero cztery cztery nie zareaguje, nie będzie poziomem, który będzie reagował, na który cena będzie reagowała w sposób podażowy, nie ma co gadać ani o wzrostach, ani o spadkach, po prostu czekamy, obserwacja, wyczekiwanie i, i tyle. Także dzięki za oglądanie, życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć, zostawcie lajka oczywiście.